Cześć, witajcie, z tej strony Michu X Babeczka i dzisiaj sobie nagrywamy moje prezenty z kilku godzin temu, bo miałem właśnie urodziny, ale dzisiaj nie jestem sam, bo jestem oto z tą fajną youtuberką.
Babeczka Q.
Tak!
Wejdźcie na mój kanał.
Tak!
Polecam.
Zasubskrybujcie i dajcie łapkę w górę i komentarz. Ale nie negatywny.
No. Bo wtedy będzie nam smutno.
Takie... Tak, bardzo smutno.
Mhm. Dzisiaj otwieram.
Babeczka chciała mi pomóc w moim kanale. Ja już mam, nie wiem ile łapek w górę, ale tam też jest dużo wyświetleń. I dzisiaj nawet się nazbierało tych prezentów, więc zaczynamy od pierwszego.
Kamerzysta pokażę. Widać?
Jak dużo prezentów?
Dużo prezentów. Wszyscy dar.
Prezentów?
Prezenty, kolekcja. Dobra.
Kolekcją?
Wybierz jakiś pierwszy.
To pierwszy?
No.
Ja pierwszy.
No.
No. Nie, czekaj, chcę ten.
No, dawaj. Ten?
Nie, ten.
Ten, no ten, ten. Okej.
To tak, wyjmuj coś, wyjmuj coś.
No.
O, takie fajne Lego.
No, Lego. Taki... Nie wiem, co to jest. <laughs> Jakiś stworek.
Mamy Skittlesy, takie dużo. I tutaj, zobaczcie, tutaj jest coś do otwarcia. I tutaj będą niby wylatywać Skittlesy. Więc to pewnie jest fajne. Mamy jeszcze takie naklejki piłkarskie. Ja właśnie lubię piłkarzy. A, to jest prezent od Filipa, mojego kolegi z klasy. No i dostałem takie fajne karty. Tutaj schowajmy. Znaczy naklejki, no. Taka fajna czekolada. Oreo. Już kiedyś ją miałem na urodziny. I jest bardzo fajna, słodka, szczególnie tak jak jest Milka. Więc
Strasznie słodka, bo Oreo plus czekolada. Rozwala mózg. Dobra, następny pakiet.
dobra, następny prezent wybierz.
Dobra, to odkładamy.
To odkładamy, teraz będzie następny prezent.
W bombille.
To jest takie chrup chrup z takimi kuleczkami, czekolada. I nowość.
Nowość? No, nowość.
Nowość.
Nowość. Duża.
To jest od mojego kolegi Wiktora, który też chodzi ze mną do szkoły.
Jest duża.
Tutaj mamy taką puszkę piłkarską. Jest. Ja lubię właśnie piłkarzy, dlatego ją dostałem. Nawet nie wiedziałem, co chłopaki mi przygotowali, ale teraz kolejny prezent.
Odkładamy. Następne.
A, teraz ja wybieram.
Dobra. No.
To będzie ten prezent. Tutaj.
50 zł.
Tak, 50 zł.
Prawdziwe.
Oczywiście. W dniu urodzin. No, w dniu urodzin 8. I teraz wam przeczytam, co tam pisze. Dziś są twoje urodziny, dzień radosny i wspaniały. Przyjmij moc gorących życzeń, bo następne za rok cały. Dużo uśmiechu z okazji ósmych urodzin życzą ciocia Gosia, wujek Andrzej oraz Kasia i Wojtek. 100 lat! To tak piszę.
I za to dajcie łapki w górę.
Tak, za ten rysunek szczególnie. Fajny. I mamy jeszcze taką słodkość. Fajnie, że mamy słodkość. To są takie małe knopersiki. Takie w jednym dużym opakowaniu małe knopersiki. Takie małe. Następny prezent. Teraz ty wybierasz. I czekaj, czekaj, bo tutaj są dwa w jednym.
A, to bierzemy ten.
O, to jest od mojego kolegi Oskara.
Dobra. Piłkarz.
Tak, piłkarz. Mamy Chińczyka, nie miałem Chińczyka, więc fajnie. I mamy liścik, kolejny liścik. To jest ten liścik od Oskara.
Chińczyk.
Zobaczcie, też w dniu urodzin. Ten liścik i przeczytam wam teraz, co tam pisze. Jeśli jakieś masz pragnienie walczyć z bykiem na arenie, zostać nurkiem lub lotnikiem, wielkim dzielnym podróżnikiem, być jak Harry Potter słynnym, albo myślisz o czymś innym. Życzę ci dziś z całej siły, by marzenia się spełniły. Oskar. Tak, to jest od mojego kolegi Oskara, którego serdecznie pozdrawiam.
I mnóstwo, mnóstwo słodyczy.
Cukiereczki!
Słodyczy. O kurde.
Moja głowa.
Kamerzystka też rzuca słodyczami.
A jak?
Dobra.
Teraz... A, teraz ja.
No to...
Ale może być to, no może być. Być to. Ten największy prezent na końcu.
No.
To dostałem od mojego kolegi Konrada, też z szkoły.
Spider-Man.
Wow! Ja nawet nie wiedziałem, że mam takie...
<laughs> Czekolada ciastkowa.
Tak. Case.
Nowa.
Krowa. Krowa.
Nowa. Nowa.
No, nowa, nowa.
Nowa czekolada.
I taka fajna jęga, bo zobaczcie, tu są różne te, na przykład jest takie, takie, są różnego ten, bo w jędze, normalnej jędze, w jędze boom albo ten.
Są kolorowe.
Tutaj też są właśnie kolorowe, dobrze babeczka mówi. Są kolorowe, a tam są tylko takie drewniane i...
Są takie różne kształty, tak jak widzicie.
Tak.
Tutaj jest taki czerwony, a tu jest taki różowy.
No, ja znam jakieś takie gry, co mają jakieś takie kształty.
Może to razem nagramy.
No może tak. No i ostatni prezent wam zaprezentujemy razem. Ten największy prezent to jest właśnie prezencik.
Ode mnie.
Tak, od babeczki. Taki wielki Mercedes. Pierwsze to taka czekolada miętowa. Miętowa. Tak, lubię miętową. I to co najlepsze.
Na orzeźwienie. Tor do jazdy.
Tak. Ja w ogóle lubię ten.
Tor do jazdy.
Długość toru. To ten. Więc to by był koniec właśnie z otwierania z tego.
No. No. To wszystkie prezenty.
To wszystkie już prezenty, dobrze babeczka mówi, więc narazka.
Siemanko. Pa, pa.